Dobra, pokrótce, szybko informacji dla tych, co nie doczytali. Punkt startowy w mieście St. Philip. Macie do dyspozycji drużynę piechoty wzmocnioną jeszcze fire teamem z karabinem maszynowym i Luchsa niemieckiego. Pierwszy cel, opanować miasto... Kurwa, kto tak oddycha głośno?
Komu tak
Przestań oddychać.
Opanować miasto Meaux. Z Meaux, jak przyjedzie drużyna piechoty, która ma z was zluzować, macie ruszyć w kierunku Tyron. Po zabezpieczeniu Big Man Tyron skrzyżowania czekacie, aż znowu zostaniecie zluzowani i ruszacie w kierunku Motin nad zajęciem opanowania i utrzymania skrzyżowania. Z zadań dodatkowych w rejonie Tyron zestrzelony został śmigłowiec, więc macie spróbować zlokalizować trupy lub żywych, jeżeli przeżyli. Zostawiacie ich wtedy Tyron już pod opieką Niemców, jak ci dotrą. Przy Meaux macie czerwony okrąg, to jest intel, który dostaliśmy od cywili, którzy zdołali się wydostać z miasta, zanim NRD-owcy się tam okopali. Oznacza on miny. Wiemy prawdopodobnie, że są to miny przeciwpancerne, biorąc pod uwagę opis, jaki otrzymaliśmy. Informacji, które mamy, też wynika, że w mieście nadal mogli pozostać cywile, w związku z czym uważajcie z sypaniem po wszystkim jak leci. Nie każda żywa osoba tam to jest przeciwnik. Jakieś pytania?
Kurwa, co to było?
Chyba nie.
Dobra, to tak. Pitory zostają z tyłu z Pittem. Radek, Miłosz razem ze mną i z Jarkiem szorują na froncie. Callsigny, Lux, no to callsign Puszka. Bravo 4-6 razem z Puchą, no to będzie po prostu Bravo. Panisz to jest Charlie. Alfa Bravo to jest Miłosz i Radek.
Ja wcześniej sobie to rozpisałem i ja myślałem, że skład Miłosza to będzie Bravo 2-6, <laughs> skład Radka to będzie Bravo Skład Piotra to będzie Bravo 4-6 i teraz muszę sobie Kreślić na mojej pierdolonej kartce.
Ja już, dlatego ja już piszę. już piszę.
Waypoint, na którym się zatrzymujemy, jest na markerze. Rozwijamy się na zachód, w stronę lasku. Stamtąd prowadzimy obserwację na Meaux. Wstępnie, jeżeli byłby od razu clusterfuck, zagłębieniem terenu poruszają się Alfa i Bravo. Z tyłu zostaje sekcja ogniowa Charlie z Pucha.
Pytanie.
Tak.
Proszę.
Do Tyron, co dalej?
Składamy wniosek o alimenty.
I to jest koniec gry.
Nie.
Coca-Cola?
Moja mama kupiła mi litrową fantę, kosztowała 5 zł.
O kurwa.
Myśmy dzisiaj...
Panie chciałem prowadzić.
No dobra, niech będzie.
Chwilę wyglądacie krótko.
Czekaj na chwilę.
No wojskowo, kurde, a ty co?
Nie zmieszczę się.
Łuki prowadzisz.
Musisz prowadzić.
Jedź tam.
Dobra.
Czerwony kolorek.
I poczekasz, aż dojedziesz do miejsca. Będę ci kierował.
Niech ktoś puści ten.
Czekaj, czekaj. Halt, bo oni się za nami zatrzymali. Nie, dobra. O kurwa! Prawo! Prawo, prawo, prawo!
Status tam z ludźmi. Staramy się ich ustabilizować. Przydałoby się, żeby start.
O, Moszczuk odpala armę, więc...
Dobra.
Dobra.
Tak jak poprzednio, nie?
Tak, słyszę.
Znaczy... Nie w tym sensie, tak?
Dobrze.
Ja nie prowadzę.
Dobrze.
Kolumna rusza.
Okrężna
Mechole czekają.
Samochód z KM-em. Sprawdzić, czy coś widać, zaraz zamelduję.
Dobra.
Po lewo, tak? Linia.
Panowie, linia na prawo.
Czekamy w środku.
Weź po Łukiego pójdź.
Biegnę.
Chodź.
On dołączy, ja go tepnę najpierw, biegnie już.
Dobra,
Spokojnie.
Jaka tylariera. Pięknie.
Gdzie jest ten Hubert? Dobra, dojdzie potem.
Rozciągnijcie się bardziej na prawo. Skucha, czarny.
Dobra, jest miasto. Ostrzał!
Radek dostał, Radek jest ranny. Rób mu CPR, bo ja się mogę faktycznie przydać na perymetrze, jak będzie trzeba napierdalać. Są tam skurwysyny.
Łuki!
No?
Arci ma oberwę.
Nie słyszę! O kurwa, ty też ranny? Dalej nie ma pulsu, ale jeszcze jest ratowalny. Tylko on straci sporo krwi. O, ja też już dostałem. Kurwa. O. Słuchajcie, mamy tu sporo rannych!
Witam.
Cześć, przyda mi się tu pomoc. Halo, halo? Mam tutaj ze dwóch rannych, jakby ktoś mógłby mi pomóc ich ratować.
Się czołga.
Japtart właśnie krwawi. Tylko że Japtart jeszcze ma puls, a Radek już nie. Robię CPR Radkowi. Przesuwam się na lewo w takim razie, zostawiam was tutaj. Ale niedaleko.
Ała, kurwa, dostałem.
No oni są jeszcze na południowym zachodzie cały czas.
Blisko mnie, blisko mnie.
Minus Radek! Łuki, nacieraj!
Nacieram! Ale z kim?
Ej, jesteście w sali?
Z kim nacierać, kurwa?
Pojazd, halo!
Pojazd cały jest.
Blito jest nieprzytomny. Kofa, słyszysz mnie?
Kurwa. Ci są, ci się leczą. Czy wy prowadzicie jakiś szturm, czy natarcie?
Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie.
No kurwa, u was też pizdu rannych.
Smile, swing, sister, sadistic, surprise!
Medyk jest po drugiej stronie pola na północ!
Charlie tu Alfa.
Miłosz, kto z twojego składu jest cały?
Masz medyka pod ręką czy nie?
Snajper i Moszczuk, a Moszczuk gdzieś wyleciał.
Kto tu jest? Snajper!
Pas.
Łuki!
Jest Moszczuk, gdzie on jest?
No.
Miłosz też, bo nie możemy tu zostać, jesteśmy na otwartym polu.
Dobra, do
Do przodu,
Druga strona drogi.
przodu, do przodu.
do przodu, do przodu.
Do budynku.
Osłaniam.
Czerwony budynek parter czysty.
No, czemuś ty tak wyleciał do przodu? Ja pierdolę.
Ponieważ kurwa byli z tyłu mnie.
Miłosz, on dobrze zrobił, zalegliście w otwartym polu.
Jest medyk tutaj?
Łuki szyję cię jak coś. Jestem.
Potrzebuję szycia, bo...
O, szyjesz, dziękuję.
Snajper Moszczuk, jeszcze Łuki jest z nami. Moszczuk!
Tak?
Biegniesz do mnie.
Bonik użyła i 200.
Ruszam.
Kurde moja.
Dołączam do was, dołączam do was.
Dołączaj, osłaniam. I rozstaw się od razu na drodze i trzymaj drogę, Łuki. Moszczuk! Nie wychylać się, karabin masz. Dobra, trzymaj się za traktorem, Moszczuk do mnie.
O kurwa, granaty rzucają.
Cofać się do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Dobra, wycofka, wycofka, wycofka. Łuki, dawaj, jestem za tobą, chodźcie.
Nie ruszaj się, jak możesz.
Po prawo od nas jest
Jak tam, Oskar?
A, już się nie ruszam.
opancerzony nasz.
Dam ci jeszcze zaraz ten krew, tylko zszyję snajpera.
Chodź, tam do środka po prawej jest to mu powiedz, żeby ci zszył.
Dobra, Łuki, dostaniesz drugą morfinę, pilnuj się.
Co to znaczy pilnuj się?
To znaczy, że nie masz padnąć.
Pawełek, jak sytuacja Charlie tam są z tyłu za nami?
O kurwa, trochę tych morfinek mi dali.
Dobrze. Jechali miasto od północy, tak?
Start, jesteś pewny, że nie przesadziłeś mi z morfiną?
Nie.
Dobra, Alfa, ruszamy.
Dobra, brawo.
Powoli, powoli, powoli.
Jakiś plan?
No właśnie, co z brawo, to jest dobre pytanie.
Przeżyć. Dobra, chodźcie za mną.
Ja bym się pod kogoś podepiął. Miłosz?
Tak?
My, brawo, się tak trochę pod was podepniemy.
Przechodźcie, przechodźcie, przechodźcie. Uważajcie na budynki też. Czyścimy budynek?
Pozycję na mapie.
Japtor, zostań na zewnątrz.
Czysto?
Kurwa działa.
Tutaj nie sprawdzony jest jeszcze Oskar, czekaj.
No, parterek czysty.
Tu jest jeszcze ten.
O, Arma. Właśnie, sypnij
Sprawdzamy pierwszy.
Czysto?
Dostał Oskar. Skąd?
O kurwa. Dobre pytanie, skąd?
Dobra, ogarnę go. O kurwa, uciekajcie!
Jest okno!
Granat, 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 granat! Uciekajcie, bo granat!
Co to się odpierdala?
Granaty!
Dobra, idź.
Uważajcie, bo granaty wpadają.
Kurwa. Dobre pytanie, skąd? No.
Stabilizujcie go.
Ja mam wrażenie, że to jest kurwa jakiś snajper ukryty. Bo tak kurwa wali periodycznie. O kurwa, lecą granaty w nas, uwaga! Mają kurwa coś ciężkiego. Kurwa.
Miłosz, słyszysz mnie?
Tak, słyszę.
Są stabilni, potrzebują po prostu krwi i czasu.
I ten, górę?
Jestem.
O, obudził się.
Tak.
Wygląda jak Niemiec celujący z Waltera w tył głowie, no.
Dobra, chuj, idziemy do...
Czekaj, co to się odpierdala? Tu leży ktoś ranny. Dżihader.
Aha, tak.
Tak, mamy trzech zabitych łącznie.
Oj, Marcinek, Marcinek.
Możesz podejść do...
No to zejdźcie na dół.
Deszka.
Tu nas jest trzech, to możemy po but pobiec.
I po co idziemy? Gdzie?
No po samochodziki.
A, o kurwa. <laughs> To nasz samochód. Pan Jackson. <laughs>
Ja wjechałem na pole minowe, prawda?
Spierdalam stąd.
Ty, ale dobrze, że mi się przypomniało, nie?
No kurwa.
Wiesz co lepsze, żeby się tam zjebać tam środek nie stało.
Alfa do mnie.
Tam coś się kurwa dymi. Może to jest ten, gdzie ja się patrzę. No, tam jest ten las, tam się dymi, tam są pewnie piloci.
Nie.
Siema koledzy.
Całością.
O! <laughs> Cześć Radek.
Kto tu dowodzi?
To, o, ten o, tu, ten.
Chyłkiem, zakosami, skokami w kierunku tego, tamtych dwóch drzew.
Dobra, kto chce iść na froncie?
No,
A nie robimy do dwóch odlicz i <laughs> dwójki przodem, jedynki jest... Już się strzelają, kurwa. A nie, bo przed nami jest jakieś miasteczko i oni tam prewencyjnie.
Uważajcie z sypaniem po wszystkim jak leci. Nie każda żywa osoba tam to jest przeciwnik.
Oj, zobacz, jak na szkoleniu, do dwóch odlicz i mamy ich przed sobą.
Narodowe Siły Rezerwowe. Pasja, rozwój i wyzwanie.
No są truposze w środku.
To coś, co było kiedyś piętrem, też czyste. Kurwa, misje Jarka, jak się ma więcej niż 40 FPS-ów, są fajne.
Łuki.
Co?
Znowu te nieczarne golfy.
Jakiego nie było na poprzedniej misji. Witamy w 1984.
Golf czwóreczka. Już biegnę do was. Przecież mamy iść do lasu.
Dobra, chodźmy do tego lasu.
Najwyżej zginiemy, kurwa mać.
Zanim jedziemy tu stać, no jebane no.
Jechałem przez pole minowe, to teraz też przejdę.
Zmiana planów.
No.
Podciągnijcie, alfa tu beton, podciągnijcie do punktu bio, odbiór.
Dobra, chodźcie, podchodzimy do Luxa.
But I would walk 500 miles, and I would walk 500 more, just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door.
Zalegnijcie, obserwujcie, nie? Okopcie się i tak dalej. Podaj dalej tam, bo nie słyszę ich na pewno.
Okopać się! Okopać się!
There are many simple things in the world. Shovels. They are all different.
Popsułeś mi nogę.
No ile ty masz nóg?
Ty masz... Kuźwa.
Kuźwa! Chujowa akustyka.
Ewolucjon mam.
Miałem to powiedzieć.
Siema.
Misie, pakujcie się.
Czekaj, jeszcze leczysz.
Jej!
Jedziemy w swoją stronę, wszystkie buty ze mną.
Jakie ładne łokopy.
Guarding shovel.
Siadać.
Jakie równo.
Unloading shovel.
O, już strzelają.
No teraz.
Ja tam strzelałem.
Radek, możesz odejść,
dla efektu, bo ja nikogo nie widzę.
Granaty! Teraz dymne granaty. Stawiajcie zasłonę dymną. Całkiem Stawiajcie bardziej do przodu.
Zastrzel go.
Idziemy powoli do przodu.
Dobra, ruszam.
Hubert, masz dymne, rzucaj dymny. Hubert, dymy przed nami. On napierdala cały czas.
Hader dostał, Hader dostał.
Łuki.
No.
Osłaniam, przygotowaj się za moimi plecami, dołącz do Heinricha.
Kurwa, kurwią do nas skądś.
Krasny. Wstrzelili się w ciebie. Nie zalegać.
Heinrich dostał. To słuchaj, ja mu skończę CPR, jak się byś mógł nim zająć ten, co stoi przede mną.
Tak, zajmuję się.
A ja spróbuję coś KMM ugrać. O, blisko, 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 blisko.
Dobra, chodź Łuki, idziemy zwiedzać. Nie wiem, ale postrzelałbym z tego.
<laughs> Tu jest nasz Lux.
Jak tam panowie?
Nieprzyjacielski zmech.
Żyjemy.
Zbierzcie się dupy i okopcie na granicy miasta.
To zobacz.
Z której strony mamy się kopać?
Policja.
Południe.
Ty, zobacz, to jest kamienica pod inwestycje na studenckie mieszkania.
Akademik.
No.
A, kurwa, zjadło mnie.
O, jakie suwy. I golfy, i Wołga. Czy co to jest?
Okopcie się na drodze, wszędzie się okopcie, gdzie możecie.
We'll use a shovel again.
Poszukajcie sobie RPG-ów.
But there is also a different shovel.
Przekopuje się przez beton.
We use it when we come to the position. In short time, it helps us dig a trench which saves us from bullets. In just a few hours, trenches are all connected.
Póki już starczy okopów, spokojnie.
Tak,
Jest RPG.
No
ponoć mamy jeszcze, o właśnie, jest Dragon.
Dragunów?
Dragunow.
A boty i tak przyjdą z boku.
Ale nie wiem, kurwa, czy ten Dragunow... Nie no, będzie działał.
Zeskoczą z Miłoszem. Mam pytanie, jak się celuje z RPG?
Dobre pytanie.
Na czuja.
Hello, Mr. Jackson.
To już go pompuję.
What the fuck? Jak on tutaj dostał?
Sam siebie wypierdolił. Pierdolił z wyrzutni rakiet w budynek i rozkurwił mi pół pojazdu i jeszcze siebie samego.
A to dlatego tak kurwiłeś.
Nie, nie zrobisz go.
<laughs> Podoba mi się ilość okopów.
Wykopcie sobie kilka rzędów tych okopów, tak żebyście się mogli odczołgać.
A kurwa, widzicie? Mówiłem, że więcej ma ich być. Nikt mi nie wierzył.
We'll use a shovel again.
Dobra, ja idę po amunicję, bo mam w sumie mało.
No, w sumie też bym się kopsnął na szybko.
Który strzela z lawą w ściany i... No.
Podpalować.
Jadą. Kabel mi się zerwał.
Tak przód lewa, nie? Widzicie?
Nie trafili.
I na wschodzie, na wschodzie.
Piechota się
Jesteś pewny?
Kij! Piechota, ostrzelaj.
Przerwij od tego i podcast. Blisko, south, south, south.
Backblast.
Uwaga, backblast. Tak? Potwierdzam! O kurwa! Radek, postaraj się nie wykrwawić, bo wjechały na nas dwa, kurwa, nie wiem co to jest, BTR-y?
Słucha beton, jeżeli masz szansę strzelania w PTR-y na głównej drodze, to to rób odbiór. Są oznaczone zielonym.
Yeah! Jebie granatami za okopy. Łatasz Radka?
Co?
Wybili się na prawej flance.
To może się zebrać, idziemy do miasta.
G, ty ponoć zaraz wstaniesz. Ja biorę Dżihadera na plery. Kurwa, robisz to. Dżihader, nie umieraj. Miejmy nadzieję, że ta BTR nas nie zauważy. Przymkniemy się tędy. Sprawdzę, czy ty jeszcze masz puls. Masz, kurwa, i to silny. Budź się pan. Jackson się wycofuje. Ale powiem ci, Dżihaderze, nie ma tu naszych, kurwa. Pamiętasz Delta Force i dwóch KM-istów? Coś mi się wydaje, że to będziemy my. Pony grunt, żebyś się nie spierdolił przez podłogę. No, czemu mi się nie wyświetla, jak ci sprawdzam puls? O, Niemcy przyjechali. Co jest akurat dobrą wiadomością. No widzę, jak tańczysz breakdance. Ty może ja cię spróbuję, nie wiem, podnieść.
Wookie szoję.
Dobra. Tak jak poprzednio, nie?
Ja, jako tako. I fajrant.